Pewnie nic nie jest w stanie zatrzymać tych, którzy chcą pomagać, którzy mają otwarte serca na to, by nieść pomoc potrzebującym, oczywiście tym, którzy teraz najbardziej potrzebują, naszym sąsiadom z Ukrainy. Do takiego miejsca będziemy teraz zaglądać.
To miejsce jest w Tczewie, gdzie powstał sklep społeczny. Można w nim odebrać potrzebną pomoc, ubrania, wszelkiego rodzaju produkty. Można również napić się ciepłej kawy, herbaty, ale przede wszystkim porozmawiać, bo ta pomoc mentalna jest niezwykle potrzebna dla naszych wschodnich sąsiadów.
To nie jedyny tego typu sklep społeczny w Polsce. Każdy z nich jest wyjątkowy, bo wyjątkowa jest pomoc uchodźcom z Ukrainy. Ten w Tczewie powstał z inicjatywy ludzi dobrej woli, którzy zorganizowali się na jednym z portali społecznościowych, tworząc grupę Tczew dla Ukrainy.
To jest oddolna inicjatywa mieszkańców, społeczników i zajęli się tym, żeby pomóc Ukraińcom i tam na miejscu walczącym, i też tutaj napływającym do Tczewa, ponieważ jest tutaj no już prawie 1000 osób. Mamy taką przestrzeń 200 metrów sklepiku, tak zwanego, plus 40 metrów przymierzalni.
W tym miejscu osoby przybywające zza wschodniej granicy mogą m.in. wybrać ubrania dla siebie i swoich dzieci.
To jest wszystko za darmo. Osoby, które przyjechały po wybuchu wojny, mogą tutaj skorzystać, ubrać siebie, swoją rodzinę i wszystkie rzeczy, które są potrzebne, mogą się w nie zaopatrzyć. Są pieluchy, są środki czystości, dla kobiet również artykuły higieniczne. To, co mamy, to wszystko przekazujemy dalej. Dostajemy i przekazujemy, także staramy się też w miarę naszych możliwości dokupować sami. To jest wszechstronna współpraca.
Sklep społeczny mieści się w kościele zielonoświątkowym w Tczewie, jednak poza samymi ubraniami oferuje także coś niematerialnego.
Jest to miejsce, gdzie po prostu mogą tu bezpłatnie oczywiście skorzystać z darmowej kawy, herbatki, poczęstunku. Ale nasz zamiar też jest taki, żeby tu ludzie po prostu spędzili chwilę czasu odpoczynku, żebyśmy dali im trochę otuchy, dobrego słowa, trochę ciepła. No tego wszyscy tutaj potrzebują, wymagają i też od tego jesteśmy.
Polacy od ponad miesiąca, pomagając uchodźcom z Ukrainy, pokazują, jak wielkie mają serca. Każdy pomaga jak może, ofiarując na przykład ubrania, lokale czy przygotowując jedzenie. A to właśnie tego jedzenia zaczyna brakować.
To jest bieżąca potrzeba, to jest potrzeba stała właściwie. Jedzenie wszelkiego rodzaju, takie, które można przechowywać, które można bezpiecznie przechowywać w miarę bez lodówek. Chociaż też lodówka już wiem, że jest, natomiast nie zmieści wszystkiego. Natomiast wszystkie przetworzone rzeczy, dania gotowe, konserwy, wszystko w słoikach, wszystko w puszkach, dżemy, odżywki dla dzieci, to też są rzeczy, które są na bieżąco zużywane, no bo można wziąć 4 słoiczki, ale wiadomo, człowiek je kilka razy dziennie, <laughs> więc to nie jest tak, że się można najeść na zapas.